Panie i panowie, to jest skalpel. Barton Skalpel. I to prawdopodobnie najbardziej zaniedbana sztuka i najtańsza, jaką byłem w stanie znaleźć do tego projektu. Kosztował mnie zawrotne 500 plus złotych, a teraz zabieram się za odbudowę i pewne modyfikacje, w które wy, moi oglądający, będziecie mogli mi podpowiadać. Zaczynamy. Pozwólcie jeszcze na szybkie wprowadzenie. Założenie tej serii było proste. Znaleźć możliwie najstarszy sprzęt, byle zarejestrowany, który wraz z Bartonem, a właściwie działem zajmującym się częściami, czyli hurtownią Moretti, odbudować go, sprawdzając przy okazji, czy zakup takiej chińskiej używki to nadal ryzyko. Wiecie, no bo brak części, bo 5 lat to żaden Chińczyk przecież nie przeżyje. No klasyka z komentarzy. O zakupie skalpela musicie wiedzieć jedno. Liczył się tylko budżet. Przynajmniej dla mnie. A ten miał być jak najniższy, bo uznałem, że tak będzie ciekawiej, no i póki co wszystko wskazuje, że tak będzie. Sprzęt wystawiony był za 1500 zł. Zadzwoniłem i usłyszałem cenę
500 zł.
Jak ktoś wam na dzień dobry daje 1/3 ceny, to w głowie nie powinniście słyszeć o, okazja, tylko to chyba będzie wtopa. Ja pozostaję przy okazji i bez żadnego oglądania, hajs się zgadza, to kupuję. Rok produkcji 2020, pierwsza rejestracja 2021. Ilość właścicieli przede mną? 5. Tak jest. Choć właściciel twierdził, że ja będę tym drugim. Mówił też, że przebieg to zgodnie z licznikiem 1250 km i że jedyna przygoda, jaką miał, to niegroźny ślizg na lewą stronę. Z innych historii, które usłyszałem o tym sprzęcie, to że pojazd odpala, ale nie ma siły z uwagi na nieudaną próbę założenia alarmu. Mechanik stwierdził, że to wina jakiegoś modułu. Bratanek właściciela był użytkownikiem i po zaliczeniu niegroźnego ślizgu przestał jeździć skuterkiem, dlatego też pojazd długo już stoi. Właściciel przejął skuter, nie wiedzieć po co i dlaczego.
A dlaczego?
Sam rozwozi jedzenie po Warszawie, co widać było po jego bieżącym Piaggio z ogromnym kufrem, ale zapewniał mnie, że Barton na pewno nie był wykorzystywany zarobkowo, bo był zbyt wolny. Takiej gadki wspomniał też, że wymieniał w swoim Piaggio tylną oponę na zimową, po złapaniu nie tak dawno kapcia. Przypadkowo Barton ma z tyłu właśnie taką zimową oponę założoną.
Przypadek? Nie sądzę.
Potem też ustaliłem, że ten niegroźny ślizg to został wyhamowany, wpadając w autobus. Także spoko. Skuter kupiony był z jakiegoś serwisu za 3,5 tysiąca złotych z przebiegiem 8900 km, co potwierdza Cepik i wpis z przeglądu z 5 lutego 2024 roku. Jakby co, to przegląd był zrobiony dzień po zakupie przez tego gościa. Tak więc w ciągu 8 miesięcy gość stracił na tym skuterku 3000 zł. Czy to wina kraju produkcji?
Nie sądzę.
Brakuje mi tylko informacji, kiedy tak naprawdę doszło do kolizji, by oszacować przebieg.
1250 km zakładam, że przejechał od chwili zakupu nowego licznika. Ile nawinął od zakupu skutera do samego wypadku? No, sugerując się, że takie skuterki na dostawach po Warszawie przejeżdżają lekko 3, może nawet 4000 km miesięcznie. Akumulator ledwo trzyma na tą chwilę, więc nie stał aż tak długo. Ustalmy więc, że z tych 8 miesięcy ze 2 stał. To daje 6 razy 3 plus to, co już wiem. Razem circa 26-27 tysięcy kilometrów. Także ten. Ciekawy jestem, co tutaj się znajduje pod spodem, co tutaj jeszcze właściciel ukrył przede mną. Mam nadzieję, że nie była dotykana rama spawana. Jest prosty, bo to już sobie posprawdzałem swoimi sposobami. A co dalej, to się za chwilę okaże, jak go rozbiorę.
So now I'm making the test with.
Pierwszy element do wymiany. Chyba nowe, powymieniane, bo nie są naprawiane.
Plus oczywiście no, to mi zajebiście pomaga, jeżeli chodzi o język angielski, to jest oglądanie sobie filmów i seriali bez lektora tylko z napisami.
No i jeden z plastików jest tutaj urąbany całkowicie, także trudno, trzeba będzie go zmienić.
Mówię,
No i dobra, jeśli chodzi o akumulator, to co wam mogę powiedzieć? Żelówka w miarę świeżo wygląda. Podładuję go, bo jeszcze coś tam dawał radę, natomiast na pewno oryginalny nie jest, bo jest zrobiony przez konkurencyjną firmę. Także na pewno nie jest to oryginał, ktoś tutaj już grzebał. Jedziemy dalej. Póki co tutaj nie jest źle, sporo rdzy, ale tragedii brak. Tutaj jest kabelek, który mnie bardzo mocno interesuje, czyli ta blokada. No i widzę też bardzo, bardzo duże zapocenia tutaj, jeśli chodzi od strony pokrywy zaworów. Także uszczelnienie silnika będzie wchodziło w grę. Olej czarny i mało. Voila, nie minęło pół godziny i już mam motocykl rozebrany. Motocykl, nie używajmy takiego słowa, motorower, tudzież skuter. Elementy wszystkie, które z niego zdjąłem i tak on się prezentuje na dzień dzisiejszy. Sporo takich nalotów rdzy, no ale to wiadomo, pojazd jeździł raczej w kiepskich warunkach pogodowych, brudu dużo, to jest pikuś. Będę to jeszcze rozbierał dalej, prawdopodobnie na elementy pierwsze to rozbiorę, ale to już jak zobaczę, które z części mam. Zamówię większość z nich. Na pewno będę musiał się z tym powalczyć i to naprawić, żeby w takiej postaci po prostu odpalić go do jakby jeżdżącego sprzętu i zobaczyć, czy to będzie działało.
Tutaj mamy połamany plastik. Przy montażu raczej nie. Tutaj mocowanie do półki zostało uszkodzone, więc on dostał jakiegoś tam strzała, ale nie groźnego z tego wniosek, ponieważ tutaj wszystkie te elementy nadwoziowe wyglądają na poprawne. Luzy są tu, bo zobaczcie, że łożysko główki ramy chodzi na palcach, więc albo ktoś tego nie potrafił skręcić poprawnie. O, no ja dosłownie palcami jestem w stanie odkręcić, przynajmniej tą dolną nakrętkę. Także luz jest na kolumnie, łożyska sobie wymienię. Kierownica, podejrzewam, że w związku z powyższym, że nie była skręcona i pracował długo ten pojazd z nieskręconą kierownicą, to tutaj luz się już zrobił, wytłukła się ona po prostu. Z drugiej strony też jest tak skręcona niezgodnie ze sztuką. Tu jest ciekawostka, przewód do ładowarki, który sugerował mi właściciel, że to jest do... Ktoś sobie próbował tutaj alarm założyć i spalił coś we wiązce i dlatego to przestało działać. Jedna rzecz jest taka, że zobaczcie, to wszystko mocowanie jest pod plastikami i podłączone zostało bezpośrednio tutaj pod akumulator. Później tak bezczelnie wycięte, że jestem prawie że pewien, a wręcz jestem absolutnie pewien, że tutaj właśnie zworka się zrobiła i akumulator pracował na delikatnym zwarciu, albo w najlepszym przypadku uwaliło bezpiecznik. W każdym razie ktoś to zrobił na odpierdziel. Z drugiej strony, skoro już rozebrali go do tego stopnia, żeby przeprowadzić tutaj ładnie przewody i zapleść je tutaj, a tego się nie da zrobić bez rozbierania motocykla w pełni, to nie mogli tego podłączyć gdzieś tutaj we wiązkę, na przykład do tej kostki. Zobaczcie, jak ona jest brudna w ogóle ta kostka. Do tej kostki, gdzie byłoby to po bezpieczniku, po zapłonie. Żółty i zielony przewód konkretnie z tej kostki wystarczyło wziąć. A właśnie bajka o montażu systemu alarmowego do tego sprzętu <laughs> też jest fajna, bo to jest właśnie kostka do alarmu. Oryginalnie przygotowana do alarmu. Tu proszę bardzo. A nie, przepraszam, źle powiedziałem. Nie, dobrze powiedziałem. Żółto-czerwony to jest zapłon, niebieski kierunek 1, pomarańczowy kierunek drugi, czarny to jest plus po stacyjce, czerwony plus stały i tak dalej, i tak dalej. No generalnie jest to wiązka oryginalnie przygotowana pod montaż alarmu. Strasznie potężny regulator napięcia, bardzo, bardzo mocno zardzewiały klakson. To się wywali. Zobaczcie tutaj, linka była niedokręcona. Specjalnie nie zdejmowałem tych plastików, bo już widziałem, że tutaj odkręcili linkę, także ciekawe. Ciekaw jestem, ile on ma faktycznie kilometrów. 8900 kilometrów miał zrobiony 6 lutego 2024, czyli 2 dni po zakupie tego sprzętu przez właściciela, od którego ja go odkupiłem. Użytkownika, od którego ja go odkupiłem. Także 8900, Rok czasu prawie jeździł tym sprzętem do wypadku. Po wypadku 1200 km na tym liczniku i nie wiadomo jeszcze ile jeździli nim. Także najmniej to ma jakieś 15 tysięcy kilometrów, a diabli wiedzą ile ma dalej. Jeśli chodzi na przykład o układ hamulcowy z przodu, to tarcza o, już ma wyczuwalny rowek, także no na pewno ona ma powyżej 20 tysięcy kilometrów, a hamulce to są listki, znaczy klocki hamulcowe to są listki, także też już jest dojechany. Powiem tak, nie wiem co tu jest przodem się działo. Amortyzatory, jak widzicie, popękały te gumki, to raz. Dwa, tutaj na tych śrubach powinny być markerem zaznaczone znaczki, że nie zostały one odkręcane, a po śrubach widać, że nie widać w sumie, żeby były odkręcane, ale też wydaje mi się, że te znaki powinny być. Strasznie przerdzewiałe to tu wszystko jest, więc nie wiem, czy te lagi były wymieniane, czy nie, ale na pewno ciekły już dość długo, więc nawet nie opłaca mi się za 100 parę złotych ich naprawiać, tylko kupić drugie nowe, tudzież zamówić po prostu. Półka wydawałoby się, że nie jest wymieniona. Jest to proste, ale czy... Kurczę, nie no. Tak na oko dosłownie. Jest to proste. Nie po to Bóg daje nam oczy, żebyśmy miarek używali, tak? No. Na pewno intryguje mnie tutaj ten plastik. Tu jest pocięty. Tu jest pocięty i to tak przez kogoś. I to mi rzuca dziwne światło na ten element wzmacniający. Czy on jest oryginalny, nie wiem. Wygląda, jakby był oryginalny. Oryginalnie przez Chińczyka tu spawany. Ale czy oby na pewno? Nie wiem. Natomiast tutaj kołyska jest cała. Ogniska rdzy luz to nie jest dużym problemem. Tutaj ta guma ewidentnie do wymiany, bo jestem w stanie ją wyjąć palcem, także tutaj ta guma będzie do wymiany, bo nabierze to na pewno sztywności. Być może ten wahacz pośredni też się wymieni. Dobra, teraz przydałoby się wyjąć silnik, rozebrać go jeszcze dalej i pomalować ramę, dać do wyczyszczenia ramę, pomalować ją, zabezpieczyć te ogniska rdzy tak, żeby to miało ręce i nogi. Ale może najpierw się zabiorę za silnik, a przynajmniej zdejmę to i zobaczymy, co tam z tym czujnikiem jest. Czy ten czujnik tutaj jest, co oni z nim zrobili? A, już wiem, co zrobili. On jest podłączony po prostu. I tyle. Podejrzewam. No te. No dobra, zaraz go podłączę i zobaczymy, czy jest urwany przewód tutaj w przekładni, czy wystarczy tylko go wpiąć w instalację i to już będzie chodziło tak jak należy. Dobra, biorę się z robotę.
Dobra, jazda próbna nie wyszła tak źle. Wygląda na to, że ktoś tutaj po prostu nie miał pojęcia, co robi z tym sprzętem, jak go naprawiać i zaniedbał po prostu to dość mocno. Na to wskazują te zapocenia. Dobry akumulator, hamulec. O, i tutaj coś mu przeszkadza. Także jest ewidentnie jakiś problem albo z instalacją, coś tam nie styka. Biorąc pod uwagę ilość syfu, który tutaj wszędzie jest, ma to sens. Silnik ma sporo mocy, to czuć. Widzieliście, że tam aż go podrywa, nie? Znaczy łatwo jest go poderwać, więc ten taki zryw ma bardzo fajny. Natomiast coś ewidentnie jest nie tak, jeśli chodzi o elementy, znaczy prawdopodobnie głowicę. Najprawdopodobniej troszkę sadzi olejem, nie tylko wyciek tutaj z głowicy, ale też i coś może być nie tak, może świeca nawet, bo jak tylko się dogrzał, to zaczął od razu lepiej kręcić, lepiej się wkręcać i jechać normalnie. Fakt faktem odłączony czujnik powodował, że on przerywał wręcz, nie miał kompletnie mocy, a teraz z podłączonym czujnikiem po dogrzaniu motocykl zaczął śmigać, więc rokuje dobrze. Możliwe, że jest to sonda lambda, może coś innego. Także sondę lambda i tak będę musiał przespawać, bo eleganckie, ładne kolanko oryginalne do GY6. Tak, to chyba? Tak, to jest GY6 i najfajniejsze, najszybszy jaki był w hurtowni. Pełny przelot. Przy 50 on nie będzie jakoś piekielnie głośny, umówmy się. A jak będzie, to mu walnę tutaj jakiś DB Killer, jakąś zwężkę, coś i też będzie dobrze. Ale w każdym bądź razie będzie szybki wydech, szybki skuter z tego wyjdzie, nie będzie trudny do ogarnięcia. Niemniej jednak, tak jak mówię, no stan silnika ewidentnie ktoś, to był pojazd jeżdżony przez kuriera po Warszawie, więc on był dojeżdżany, on miał po prostu jeździć, nieważne jak, nieważne ile. Dojechał go ile fabryka dała, było tam jakaś kolizja, jakieś uszkodzenie tego sprzętu i ewidentne zaniedbania. Dlatego też jak chwilę tutaj pochodził, odpaliłem go, śmierdzi niesamowicie spalinami. Ewidentnie Bierze troszkę oleju, przypuszczam, że pierścionki będą już wyjechane, ale to rozbiorę silnik prawdopodobnie już po następnym odcinku i się tutaj okaże, co to z tego wyjdzie. Generalnie jaki jest plan? Plan jest taki, żeby tę maszynę przywrócić do ładu i składu, żeby ona wyglądała prawie jak nówka sztuka. Dlatego postaram się całą ramę pomalować, zabezpieczyć te plastiki, skleić do takiego stopnia, żeby to wyglądało wszystko pięknie, ładnie. Być może na nowych, być może na starych, tego jeszcze nie wiem, a być może zrobię z niego takiego golasa. Na Enknie pokazywałem Wam skuterki Italjet, które niesamowite wrażenie na mnie zrobiły, po prostu były zaje fajne. I z tego też względu, nie wiem, tak mi chodzi po głowie, korci mnie, żeby zrobić z tego właśnie coś tego typu, takiego domorosłego Italjeta tutaj ogarnąć, z niego zrobić. No, żeby był jedyny taki w swoim rodzaju. Jest też plan zrobić z niego... Kurczę, jeden z Was już mi podesłał nawet taki pomysł, co znaczy, że podobnie myślimy. No mam kilka tutaj chęci, znaczy kilka pomysłów, żeby zrobić z niego jakiś taki porąbany pomysł. Urodzi się to w trakcie, albo nawet lepiej. Wpiszcie w komentarzu, jakim stylu można byłoby go zrobić, na co można byłoby go przerobić i po prostu najciekawszy z pomysłów wybiorę, albo pozostanę przy swoim, ale się na pewno będę sugerował. Co byście chcieli zobaczyć z nim? A jak go już zbudujemy, to jakie próby, jakim próbom go poddać? Kurczę, może weźmiemy go w teren, może przejedziemy Polskę dookoła na tym skuterku, który już przecież nie jedno przeżył, nie? Albo zrobić z niego właśnie takiego golasa, powycinać mu to, taki clean look mu zrobić to wszystko, co się da, pochować, ładnie zabezpieczyć i jeździć takim golasem. Tylko oczywiście z takim błotnikiem ala terenowym, z wyższym zawieszeniem z przodu, zmienimy zawias z tyłu, z przodu, podstuningujemy go ile fabryka dała, żeby go odblokować może, a może mu zwiększyć pojemność. Piszcie, dawajcie swoje pomysły i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie go rozbierzemy. W międzyczasie części wysyłam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nara!